Marynarze z ORP Piorun, okrętu, który zmagał się w 1941 roku z niemieckim pancernikiem Bismarck, 3 lata później zatopili niemiecki przerywacz zapór minowych Sperrbrecher 7. Była to największa jednostka zatopiona przez okręt nawodny marynarki wojennej w trakcie II wojny światowej. W dniach 10-14 sierpnia 1944 roku polski okręt brał udział w zespołowym patrolu na wodach Zatoki Biskajskiej. 12 sierpnia ORP Piorun wykrył silnie uzbrojony niemiecki okręt o wyporności około 7000 ton, który wcześniej został uszkodzony wskutek bombardowania brytyjskiego lotnictwa. Niewiele myśląc, nakazano otwarcie ognia artyleryjskiego. Wbrew temu, co widnieje w hasłach Wikipedii, przebieg walki na podstawie polskich raportów przebiegał następująco. Wielokrotnie trafiona przez polskich artylerzystów jednostka niemiecka zaczęła płonąć, wskutek czego załoga wroga została zmuszona do opuszczenia okrętu. Wtedy to załoga ORP Piorun odpaliła torpedę. Ta jednak minimalnie chybiła celu. O godzinie 16:34 posłano zatem drugą torpedę, która trafiła w rufę płonącego okrętu wroga, powodując jego szybkie zatonięcie.